Jednym z kryteriów oceny kleryka w seminarium, jednym z, yy, z kryteriów, podkreślam, jest poziom intelektualny. Yy, do seminarium przyjmują tylko po maturze. Zgoda, to jest pewne minimum. Przychodzą też po studiach klerycy. W trakcie studiów przerywali różnie, ale minimum matura. Natomiast zdarzali się klerycy yy, bardzo słabi, wyjątkowo słabi, którzy nie radzili sobie z niczym. I ja nie zapomnę naszego rektora, księdza infułata Stanisława Kura, który wciąż powoływał się na przykład świętego Jana Marii Vianneya. Kiedy władza seminaryjna rozważała, czy zostawić, czy usunąć z seminarium, bo sobie nie radzi kompletnie z nauką. To ksiądz rektor był tak delikatny i tak wrażliwy na tym punkcie i ciągle powoływał się, że to nie jest, poziom intelektualny to nie jest pierwsze kryterium. Jednym z kryteriów, ale na końcu. Pierwsze to rozmodlenie, zatroskanie o Kościół, wiara, żebyśmy nie popełnili błędu, tak jak okazało się ze świętym Janem Marią Vianneyem, który przeszedł taką cierniową drogę do kapłaństwa.